Sejm to miejsce pracy dla tych 460 posłów, ale poza pensją i dietą łącznie to prawie 13 tysięcy złotych, przysługują im przywileje i dodatki. Na początek poseł musi mieć gdzie mieszkać. Korzysta pan z dopłaty do mieszkania w Warszawie?
To tak, oczywiście, no to są rzeczy, które przysługują zgodnie z prawem.
Czyli albo taki pokój w hotelu poselskim, albo poseł może na koszt Sejmu wynająć prywatne mieszkanie. Jedyny warunek to brak warszawskiego meldunku.
Źle się czułem w hotelu jednak sejmowym, tam ciężko było się skupić na pracy.
Dla budżetu to bez znaczenia. Koszt w obu przypadkach to 2200 zł. Ale wcześniej poseł musi też do miejsca pracy dojechać. Tu możliwości jest kilka. Albo lotem, albo koleją.
No są darmowe loty i wszyscy z tego korzystają, znaczy ci, którzy mają dość daleko do roboty.
Czy darmowe? No Sejm za to płaci.
No darmowe w pewnym sensie, darmowe dla posłów.
I w końcu każdy poseł może podróżować prywatnym samochodem. Jest jednak limit, to 3,5 tysiąca kilometrów miesięcznie.
Panie prezesie, spokojnej drogi.
Andrzej Jaworski, jak większość posłów, wykorzystuje całą przysługującą sumę. Rocznie to około 35 tysięcy złotych.
Dzisiaj, kończąc z Państwem rozmowę, jadę w drugiej część naszego województwa do Kwidzyna. Jutro Warszawa, pojutrze Kościerzyna i Słupsk.
Łukasz Gibała to jeden z nielicznych posłów, którzy w rubryce koszty przejazdu samochodem własnym wpisują 0.
To wymagałoby strasznie jakiejś tam skrupulatnej pracy, musiałem rozróżniać, kiedy jadę prywatnie, a kiedy służbowo i uznałem, że nie chciałem naciągać podatników, wpisując coś, co potem byłoby niezgodne z prawdą.
Co nie oznacza, że złotówki, które inni wydają na paliwo, poseł Gibała oddaje do budżetu. Wręcz przeciwnie, ma po prostu więcej na inne wydatki związane z obsługą poselskiego biura. Rocznie każdy poseł ma na to 145 tysięcy złotych, z czego m.in. opłacają pracowników, czynsze na lokale i na przykład telefony. Rekordziści jak Adam Hoffman czy były poseł Sławomir Nowak na obsługę telekomunikacyjną wydają ponad 30 tysięcy złotych rocznie.
Zaraz do pana przyjdę, dobra?
Standardem jest nieco ponad 10 tysięcy. Ma pan telefon, który rozlicza na biuro poselskie?
Tak, oczywiście.
A tylko pan czy pana pracownicy mogą również?
Pracownik jeden również ma telefon, tak.
Posłowie mogą na koszt Sejmu zlecać ekspertyzy, opinie albo tłumaczenia. Ale z tego mało który poseł korzysta. Chętniej wydają na przykład na taksówki.
Generalnie już niezależnie od tego, kto jak wykorzystuje te pieniądze, jeżeli spotka się z wyborcami, no to zawsze gdzieś tam będą padały te określenia, że posłowie no generalnie popełniają nadużycia.
Tylko pensje posłów, wydatki na biura, nie licząc przywilejów, to rocznie koszt około 150 milionów złotych. Arleta Zalewska, TVN24.
Przyjaciele, musimy zmienić w Polsce zasady gry. Potrzebujemy nowej, obywatelskiej konstytucji. Potrzebujemy rewolucji gospodarczej. My, Polacy, mamy swoją dumę i nie chcemy od polityków obietnic jałmużny. Wystarczy, że nie będą katować nas podatkami na swoje zegarki, kilometrówki i ośmiorniczki. Każdy głos na partie polityczne, które okradają nas od 89 roku, to głos niewolnika. Nie bądź niewolnikiem. Lista numer 7. Paweł Kukiz.
Kukiz15. Zmiana jest blisko.
Przyjaciele, musimy zmienić w Polsce zasady gry. Potrzebujemy nowej, obywatelskiej konstytucji. Potrzebujemy rewolucji gospodarczej. My, Polacy, mamy swoją dumę i nie chcemy od polityków obietnic jałmużny. Wystarczy, że nie będą katować nas podatkami na swoje zegarki, kilometrówki, kilometrówki, kilometrówki i ośmiorniczki. Każdy głos na partie polityczne, które okradają nas od 89 roku, to głos niewolnika. Nie bądź niewolnikiem. Lista numer 7. Paweł Kukiz.
Panie redaktorze, jeśli wolno, zanim przejdziemy do tematu dyskusji, jeśli pan pozwoli, chciałbym wygłosić krótkie oświadczenie. Ponieważ w ostatnich dniach...
Ale nie będzie pan wychodził?
Nie, nie będę wychodził w tej chwili politycy.
Czy to ustalmy od razu, będzie prościej.
Nie, zostaję oczywiście w studiu. Natomiast w ostatnich dniach część mediów oraz starych układów zorganizowała atak w moim kierunku, przedstawiając mnie jako posła, który rzekomo w sposób nieprawidłowy pobiera środki legalnie przysługujące mi do wykorzystania jako poseł na paliwo. Ponadto ukazywano mnie jako posła, który wydaje najwięcej ze wszystkich posłów na naszym Sejmie na transport, co jest nieprawdą. Po pierwsze, wszystkie środki, które przysługują mi, które wykorzystuję w pełni legalnie, to po pierwsze. Po drugie, w naszym Sejmie znajduje się obecnie w tej kadencji przynajmniej kilkudziesięciu posłów, którzy są o wiele mniej aktywni ode mnie, a wydają nawet trzykrotnie więcej na przyjazdy i na przyloty samolotami. Tak więc chciałbym tylko oświadczyć, że te pomówienia są nieprawdziwe, ale doskonale rozumiem te ataki, ponieważ wiem, że moja działalność, to co mówię często w TVP i w innych stacjach, bardzo boli te stare układy. Natomiast chciałbym Państwu przedstawić sprawę tak, aby Państwo mieli jasność, jak sytuacja naprawdę wygląda.
To wszystko to ucieczka do przodu, czy coś innego?
Wyjaśnienie prawdy, ponieważ ja wiem, że młodzi ludzie są w Polsce niewygodni, zwłaszcza ci, którzy mówią prawdę, zwłaszcza ci, którzy mówią o rozliczeniach, bo trzeba te stare układy rozliczyć, rządy Platformy Obywatelskiej, mówić o zakłamaniu Donalda Tuska i osoby, które to mówią publicznie, będą w Polsce atakowane, ponieważ te stare układy są ciągle mocne.
Jak pan zamierza wyjaśnić tę sytuację?
Ja jestem w dyspozycji Kancelarii Sejmu, przekazałem wszystkie dokumenty, które posiadam, aby Kancelaria Sejmu to wyjaśniła. Każdy poseł ma ponadto kontrolę w swoich biurach, również tę kontrolę będę miał. Poza tym przedstawiłem naszym obywatelom dokładnie moją aktywność, jak ona wygląda i z rankingu wprost jasno wynika, że jestem 10. najciężej pracującym posłem w tej kadencji Sejmu na 460 parlamentarzystów.
No co to znaczy najciężej pracującym posłem?
No jest to aktywność parlamentarna, którą można zmierzyć i zbadać, tak? Czyli liczba spotkań, liczba interpelacji, aktywność, wystąpienia. No, ja jako jeden z niewielu posłów organizuję, panie redaktorze, w całym kraju praktycznie w każdym tygodniu spotkania otwarte z obywatelami. Nie boję się obywateli. Głośno mówię o tym, co należy w Polsce zmienić, których ludzi należy rozliczyć, ponieważ miliardy nakradli tak naprawdę w ciągu ostatnich lat, chociażby afera reprywatyzacyjna o tym świadczy. I stąd też atak przedstawiający mnie jako osobę, która no, ma być postrzegana przez Polaków trochę tak jakby jako osobę nieuczciwą, a to jest fałsz, tak? Ponieważ moje wszystkie działania są legalne i są w dyspozycji do sprawdzenia przez obywateli również.
Pamięta pan, jaki miał być temat rozmowy, co sugerowałem naszym widzom i pan?